Jak odnaleźć się w natłoku zadań, priorytetów, wyzwań, które zrobić najpierw, które później, jak ogarnąć narastającą liczbę zadań. To wyzwanie, z którym się borykamy każdego dnia. Jest wiele sposobów na to, jak sobie z nimi poradzić. Jest cała metodyka Getting Things Done, jest bardzo proste, ale niesamowicie pomocne narzędzie w postaci Kanban, ale o nich opowiem innym razem. Dzisiaj chcę powiedzieć o matrycy pilne, ważne stworzonej przez Eisenhowera. Dzieli ona zadania właśnie według tych dwóch wymiarów. Czy jest ono ważne, czy jest pilne. To dosyć prosta czteropolówka. Kluczowe są tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, zadania pilne. Są pilne zadania, które są naprawdę ważne i są takie pilne zadania, które nie są kluczowe, ale bardzo domagają się Twojej uwagi. Po prostu ktoś do Ciebie przychodzi, zagaduje, wrzuca na Twoje biurko e-mail, social media. Z tych wszystkich kanałów wpadają zadania, które są być może pilne, ale nie aż tak ważne. Jak nimi zarządzić? Otóż yy, ustal sobie godziny przyjęć, godziny sprawdzania maila. Yy, bardzo wąski fragment Twojego dnia, podczas którego ogarniesz całą tę tak zwaną bieżączkę. Yy, być może będą to dwie trzydziestominutowe yy, przerwy czy fragmenty Twojego dnia, w których właśnie tymi zadaniami się zajmiesz. Całą resztę dnia przeznacz na zadania ważne. I tu druga uwaga. Te, które są ważne i pilne, prawdopodobnie naturalnie wpadają Ci do kalendarza, znajdujesz na nie czas. Ale są jeszcze zadania ważne, ale nie pilne. Klasycznie podaję Ci tu przykład nauki języków obcych, które nie prosi o uwagę, dopóki nie będzie koniecznie potrzebna, ale nie da się nauczyć języka obcego w tydzień. Innym przykładem będzie regularna rozmowa z Twoimi podwładnymi. Też nie woła o uwagę, nie prosi, aż do momentu, kiedy podwładny złoży wypowiedzenie lub okaże się, że na rozmowie rocznej oceniającej zupełnie odpłynął, jeżeli chodzi o realizację jego celów. A zatem jak sobie z nimi poradzić? Tutaj pomocne są rytuały. Wpisz sobie w kalendarz zawsze pierwsza rzecz, pierwsza godzina dnia w piątek, czy y, pierwsza godzina y, po lunchu w poniedziałek i w środę. Jakkolwiek sobie to ustalisz, stwórz regularne fragmenty w Twoim kalendarzu, takie rytuały, w których będziesz wykonywać zadania Ważne, ale nie pilne. Dla mnie często w matrycy ważne, ale nie pilne znajduje się rozwój. Gdybym pięć lat temu nie znalazł, nie zarezerwował czasu na świetny, fantastyczny kurs Uniwersytetu Pensylwania odnośnie grywalizacji, nie stworzylibyśmy firmy GameHill, z którą w tej chwili jeździmy po świecie, zdobywamy nagrody i jest wspaniałą przygodą i świetnie służy naszym odbiorcom. Podobnie obecnie, gdy inwestujemy w sztuczną inteligencję, zarówno sam zapisałem się na kurs odnośnie tego tematu i praktycznie wdrażamy go w firmie, jak i Ciebie zachęcam do tego, żeby właśnie te najnowsze obszary już teraz zacząć poznawać, bo w którym momencie staną się pilne i ważne, ale jeśli zarezerwujesz na nie czas, będziesz do nich przygotowany. Powodzenia.